Hejka, hejka, tu Kamykos, witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. E, odpaliłem już sobie grę bez z, budowania i zobaczymy, jak mi tutaj pójdzie. No mam jakieś tu misje, widzę, do zrobienia, więc spróbujemy zrobić jedną z misji. Mm, o, tu mam odkryte jakieś postacie, te postacie musiałbym poodkrywać, za nie też są chyba doświadczenie, prawda? Więc zaraz, gdzie my mamy tutaj misję? Mapa. Miałem misję i co, nie mam tej misji gdzieś? Moje śledzone zadania. O, mam tutaj, ale jedno, a fabuła... Już lecę, słyszę, że już lecę. Dobra, jak już lecę, nie, jeszcze nie, jeszcze pięć sekund. Dobra, mam chwilkę. Fabuła. A, czyli mam tylko tą, żeby zdobyć... No dobra, zdobyć z kasy. Okej, spróbujemy gdzieś z kasy zdobyć jakieś monety. Gdzie lecimy tu? Gdzie ja tu mam lecieć? Tu jest safe. Spróbujemy w ten zamaskowany zakątek. Dobra, niech będzie. Najwyżej będzie szybka. Szybka bitwa. Czyli tu będzie jakaś kasa. Przydałoby się, żeby był jakiś sklepik. Mhm, tu ktoś widzę leci przede mną. Tuż przede mną. Czy nie wiem, czy dobrze robię, że lecę tu w jego ten. Od razu sobie wezmę. O, jest skrzynka, super. I karabin. I czy tu jest jakaś kasa? Jest. O, super. A, nie mogę wziąć, bo muszę... Mhm. Dobra, muszę wy, wy, ten, wykorzystać z amuletu. Dzień dobry. Ale mnie załatwił. dziewięćdziesiąt sześć. Naprawdę? Ładnie mnie załatwił. No, to gratulacje, kolego, gratulacje. No kurde, miałem tyle tarczy. Nie wiem, co mi tak słabo poszło. O, ale kicha. No dobra. Lecę jeszcze jedną w takim razie. Nie wiedziałem, że będzie <laughs> aż taki szybki. Nie wiem, montować tego nie będę. Zagram to, znaczy puszczę to tak jak zagrał, jak mi się uda zagrać. Trochę mu zabrałem życia, więc o, zobaczcie. Pytanie ile, pytanie ile mu zabrałem tych życia, no bo on zabrał mi dużo więcej. No strzelałem w, zamiast w głowę, to strzelałem w ciało, no to niestety. A, mogłem sobie stać z góry i miałbym lepszą lepszą pozycję, a zeskoczyłem na niego na wprost w sumie. A mnie nie widział. Dobra, pięćdziesiąt sekund. Dobra, to teraz sobie mogę na spokojnie zobaczyć, co, co zadania mam. Historia banitów. Mam to tylko? A wydawało mi się, że mam więcej zadań. Muszę przede wszystkim Kup przedmiot na czarnym rynku. O, dobra, to mi się przyda. Wrażenia z pistoletów. Dobra, ale muszę mieć jeszcze... Muszę wydać kasę, bo mam za dużo tych monet. I co ja, że ja wezmę sobie, chcę sobie zrobić zadanie, a nie mogę wziąć tego. Pokupuję sobie jakieś te przedmioty. Lecimy. Pozdrowimy kierowcę busa. Tu mamy na dwójce. Przedmioty na czarnym rynku. Dobra, okej. Okay. Yy, dobra, to tu sobie polecę w takim razie. dziewięćset metrów, dobrze. Tu z lewej strony ktoś leci do mnie. Już chyba tak podleci, bo nie dolecę tak. Gdzie to na czarnym rynku? To jest w podziemiach gdzieś. Okej, słuchajcie, wiecie co? Dobra, to ja polecę tu, do tego domku może mi się uda dotrzeć. Gdzieś do tych domków jest sklepik. To może będzie automat i będzie można kupić coś fajnego. Jest restauracyjka. Jest automat z bronią. Dobra, to bierzemy, kupujemy w automacie z bronią. To też sobie zabiorę od razu. To mi się przyda. To jest dobre. Jest. Dobra, musiałem go załatwić. Kurde, wziąłem monetki. No wiecie co? Mm. Jeszcze bym chciał wydać. Mogę wydać na coś to? Kaskę, kaskę jeszcze? O, tu mam tą. A tu mam to. To bierzemy sobie tarczę. Nie, to nie będę brał tej apteczki, słuchajcie. Stwierdzam, że jest niepotrzebne. O, w ogóle tu nic nie ma. Ciekawe. Mam trochę tej broni. Tu mam amunicję. O, następny poziom, super. Wejdę sobie tu na górę, zobaczmy co tu jest. Czy ja mogę tu kupić coś jeszcze z tego automatu? Amunicję mogę kupić. Dobra, chcę amunicję do mojego karabinu. Jeszcze. Mało, to jest sto jeden amunicji. No dobrze. Kulka. Aparat z karabinami szturmowymi. Dobra, przydałoby się, że tak powiem... Czy tu nie ma żadnych... O, widziałem kroki. O właśnie. Słychać kogoś.
Gdzieś tu ktoś biega. O tu właśnie. Już nie biega. Zginął. Ok, lecę w to miejsce, gdzie sobie zaznaczyłem. Tu mam amunicję, to sobie wezmę. Przydałoby się więcej tarczy, ale tu nic nie było w tym budynku. To słabiutko mi się tu, że tak powiem, trafiło. Tam coś strzela. sto metrów. Dobra, spróbuję wejść tędy. Tu w ogóle, nie wiem czy wiecie, o, z tego wypada złoto też, nie? Ale nie chcę brać złota, bo mam go tyle, że muszę się go pozbyć. Na, na co wydać najlepiej, słuchajcie? Możecie mi napisać w komentarzu, na, na co najlepiej wydać kasę. Chętnie, że tak powiem, skorzystam z waszych porad. Dobra, czy tu jest zejście na dół gdzieś do tego podziemnego kompleksu? dwadzieścia metrów pod, pode mną. Okej. Czyli gdzieś tu jest wejście dołem. Nie ma wejścia. Może tu jest wejście, tu nie ma wejścia. O, pogubiłem się trochę tutaj z tym. Nic, mam nadzieję, że kogoś trafię jeszcze. Dwie osoby padły ode mnie. Tam ktoś strzela. Blisko tam jest, o. Gdzie ty jesteś, kolego? Ale pofrunął. Ho, ho, ho. Ale pofrunął. Widzieliście to? Oho, dobra, co ty tam chcesz? Co ty tam chcesz? Na pewno chcesz się ze mną strzelać? <laughs> Dobra. Ja też mam taki karabin. Dobra, chcę wziąć amunicję. Tarcza. Tarcza się też przyda. Złoto tam jest i ten. O, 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 a to mi się przyda bardziej to. Gdzie tutaj ktoś strzelał? Dobra, zjeżdżamy na dół. Bo tu jest sklep gdzieś na pewno. Teleport. Termi, ter, termit, dobra, okej. Termit tak by się przydał. Mało amunicji mam coś strasznie. Dwie takie same bronie. Okej, słuchajcie, gdzieś tu słyszę kogoś.
Dobra, to mi pomoże. Aj, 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 ale mnie rozwalił. Ale mnie rozwalił ładnie. No cóż. Tak to bywa. Wygrywałem i, i, i przegrałem. Dobra, słuchajcie. <laughs> Jeszcze jedna, szybciutka. Same takie szybkie bitwy, a tu była skrzynka. No, był lepszy. Widziałem, że gdzieś tu chodzi. A i się zajęłem tym. Chciałem zdobyć przewagę. Sonarem się, że tak powiem, daje, daje przewagę. No muszę się złota pozbyć. Przede wszystkim muszę pokupować jakieś rzeczy, byle jakie. Im więcej, tym lepiej. O, kolega. Koledzy nawet z obrażeń nie zadałem. Nie wiem, co on tu chciał robić. No ale cóż. Powiem wam, że podoba mi się Fortnite. Dużo, że tak powiem, nie gram może, ale a, dużo mam fajnych różnych rzeczy, rzeczy, że tak powiem. Możecie też mi napisać w komentarzu, czy wy lubicie Fortnite'a. Czy mam nagrywać jakieś inne rzeczy z Fortnite'a, z jakichś innych gierek też tutaj, bo to są jakby różne tryby. Czy po prostu zrobić wam jakiś, może kompilację jakiś, z jakichś meczy, może chcecie całe mecze właśnie oglądać. To dajcie proszę znać w komentarzu. Ja chętnie też bym sobie pograł z widzami, więc możemy się, że tak powiem, umówić na jakiegoś live'a i wtedy na live'ie sobie pograć razem. No średnio jedna bitwa w Fortnite trwa dosyć długo, bo nawet i pół godziny potrafi grać, trwać, nie? Od piętnastu do takich minut do pół godziny. A sobie potańczymy, co my tu mamy za jakieś... O, mam dwa wolne sloty. I teraz lecimy gdzie? Momencik. Tu byłem na tej górce. Czy tu byłem? Na tej górce byłem. To tu, to teraz spróbuję tu te magiczne mchy polecieć. Magiczne mchy, fajna nazwa. Dobra, podziękowałem bus temu kierowcy. Kup przedmiot na czarnym rynku. No właśnie, kupię czar- na czarnym rynku, tylko trzeba mieć monetki. A ja nie wiem, czy ja mam monetki. Czy trzeba zdobyć monetki w tym samym meczu? O. Tu na stacji na pewno jest automat, w którym można kupić coś. Więc chyba polecę pierw na stację, a potem sobie polecę tu. Za mną są. Tam. Tam poleciał właśnie ktoś. Tam ktoś poleciał. Tarczę widzę na razie. O, jest kolega i będzie do mnie strzelał.
Oj! No właśnie. Miał shotguna. Prawie go rozwaliłem, bym powiedział. No ale był... Miał shotguna, wystarczyło mu dwa strzały w zasadzie, a ja pistoletem... Znaczy ja musiałem przeładować ten pistolet. <laughs> Nie miałem amunicji, nie wiem. Nie zwróciłem uwagi. No był lepszy, był lepszy. Ale fajnego skina ma, słuchajcie, nie? To jest teraz... O właśnie, szpady. Także w tym filmiku będzie trochę tych meczy będzie. To taki mecz lama. Mecz lama. <laughs> Dobra, może teraz się skupię, to będzie, będzie trochę lepiej. E, trochę dłużej zagram. Gdzie lecimy? Tu. Dobra, to ja polecę, polecę jeszcze raz te magiczne mchły, spróbuję. I co my tu mamy? O, jakiś śmieszny skin ma pan. Z dynią na głowie on był? Czy pomidor? Hej, chodź kolego, co ty tu masz na głowie? Pokaż no. Gdzie on jest? No coś czerwonego na głowie. Jakieś wiadro mu założyli chyba. O, pistolet. Ciekawe. No, banan. Niebieski banan. To chyba fluorescencyjny w ogóle banan. Dobra, tam muszę lecieć, tak? tysiąc pięćset metrów. No to muszę poczekać troszeczkę, niech sobie trochę poleci busik. Wyskakują tam. Twardo widzę. Na początku wszyscy. Dobra, to ja już też lecę. dwieście, tysiąc dwieście metrów, ale ja chyba muszę podlecieć w ten sposób. I wyląduję jeszcze raz na tej samej stacji. Oby. No tam źle trafiłem, bo nie miałem broni, tylko tarczę mi się, że tak powiem, udało ulosować. To jest teleport. Dobra, lecę, tutaj lecę. Tu widzę, że jest skrzynka i ktoś tutaj ląduje przede mną. Niestety, będzie szybszy. Zobaczcie, wylądował i niszczy płot. Nie wiem czemu. Co mu się stało, że płot niszczy? Nie wiem. Rozwaliłem go.
Chyba jakiś pistolet. Shot. A, tu jest taki miał pistolet. Mhm. No, Kamykos, co ty robisz? Chyba sobie to, chyba sobie to użyję. Najpierw. Strzelba półautomatyczna. Dobra, to zużyjemy sobie to. Weźmiemy strzelbę. Strzelba się tu może przydać. Bo poprzednio mnie jakiś gościu ze strzelby właśnie załatwił. Strzelba, wartownik. Nie, to chyba ta lepsza. W sumie to nie wiem. Tu jeszcze można zużyć beczek. Broni jakieś nie ma fajne, ale tutaj jest, tutaj jest ten handlarz. Dobra, dostanę tarczę od pana? Tak, poproszę. Dobra, zużyję sobie trzy, wziąłem sobie trzy. Hmm, tele, ten. Paluch rybny. Co to jest za paluch rybny? O, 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 jak szybko skończyłem. Znowuż. Mhm. No niestety, tak to bywa. W ogóle nie słyszałem, że on chodził. I to dobrze, dobrze zagrał, dobrze zagrał. Dobra. Jeszcze jedna. O, jest, jeszcze jedna. Zobaczcie. Trafi go, biegnie do niego i nic. O, o, o. O, ale go załatwił. W nogi mu strzelił. Go załatwił. Ja tarczę wykupiłem. No ale dobra, przynajmniej wydałem kasę, na coś trzeba było wydać. A takie fajne bronie tutaj były, no. Mhm. Ten dostał tu tarczę za darmo. Och, no cóż. Coś mi dzisiaj wyraźnie nie idzie. Bo gram o złej porze. O. Ile nie było. Czy w ogóle coś mi się uda <laughs> w tej grze? Polecę po raz trzeci tutaj, spróbuję. Do trzech razy sztuka, no. Cóż.
A jakieś tutaj węgielki? Co to za piec? Dziwne. A tu chleb pieką. O! Można sobie coś zjeść? No, beczki puste. Nie strzelaj do mnie, ja tutaj chleb robię, panie. O, jaką ma, jaki ma skin fajny. Dobra, polecę znowuż, mówię, po raz trzeci. Wyskakują tam, znowuż twardo wyskakują. Może do... Tu w ogóle jest fajne miejsce, bo tak, tu jest, nie dość, że jest ta stacja kolejowa. Tu jest po lewej stronie, o tutaj, tu jest yy, bunkier na pewno, znaczy ten skarbiec. Tu jest stacja kolejowa, a tu jest jeszcze to, gdzie można monety wydać, więc lepiej sobie polecieć, wydać pierw tu. A jak tam dolecę w ogóle. Dobra, zobaczymy. Tu jest jakiś automat, był po lewej stronie, widziałem. Jest samochód, więc jak coś, to będę mógł uciec samochodem. No, wleź przez drzwi. Dobra, trzy beczki. Zawsze trochę tarczy wpadnie. Ale nic więcej widzę nie ma. Zaraz, zaraz, zaraz. Musi coś tu być. Na pewno coś jest. Dobra, tam jest ten. Znowuż jestem w tym samym miejscu. Czemu mi się wskazówki pokazują? Nie chcę wskazówek. O! Zamontujemy. Będę miał, że tak powiem, skaner tutaj. Będę widział, czy ktoś się zbliża, czy nie. Tu jest skrzynka. Termit. Dobrze. Tu jest skrzynka. Zrzut. Dobra. Słuchajcie, mam kasę. Zrobię misję? Nie zrobiłem misji. O rany. Nie no, nie wziąłem ten, nie chciałem brać. Tu, tu się, no, ktoś tutaj strzela niedaleko, więc... Hmm. Zamiast tego wezmę to. Tarczę i tak mam. Tam się nawalają. Gdzieś. Dobra, wydam. Wydam tutaj na tarczę.
Ła! Panie, sam siebie rozwalę zaraz. O proszę. Dokładnie termit rozwala, nie? Dobra, weźmy termit. I, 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 dobra, pociąg. Czy ja tu mogę termitu użyć? Nie mogę. Tu muszę użyć termitu. A, nie mam amunicji. Dobra. Termit zdobyłem strzelając tutaj. Mało mam mamo, to jest najgorsze. Pociąg się zatrzymał? No dlaczego? Dobra, rozwaliłem sejfik. Aha. Ej! To szybko jakąś broń zdobyć. Kryptowaluty jakieś. Dawać tutaj broń. Nie mam broni w ogóle, kompletnie nie mam broni. Szybka, szybki atak na pociąg. I to bierzemy. U, mamy tu jakąś broń fajną. Czy to mi się przyda? Możemy wziąć. I broń zamiast shotguna. Pistolet. Karabin szturmowy. Dobra, słuchajcie, wiecie co? To wrzucę. A, bo ja to wy wywaliłem. Karabin szturmowy chcę. Dobra, wolę ten. Tu jest kij. A, no to jak jest kij, to bierzemy kij. Ale kasy dostałem. Mm. Tu jest shotgun. Dobra, tu coś mi wchodzi. To przeładujmy w takim razie. Nie mam broni fajnej żadnej. Shotgun też przeładujmy.
Zobaczmy, gdzie ja jestem teraz. Gdzie ja jestem? Tu jestem. No i żeby dojść do tych mchów, to ja naprawdę nie wiem, ile będę musiał. pięćset metrów. No dobra, może niby... Ski przyspiesza bieganie, więc czemu by nie skorzystać? Shotgun z bliska, a to pistolet z daleka. Oj, gdzieś tu ktoś strzelał. Dobra, w nogę go trafiłem, ale go zabiłem. Jeszcze ktoś tu jest jeden. No ja sam siebie rozwalę, no. Tak. No dobra, piękna lama. Także, <laughs> słuchajcie, to będzie wszystko w tym odcinku. Dobra, jeszcze wrócę do lobby, ale <laughs> takiego odcinka to jeszcze chyba nie było, naprawdę. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę. Możecie też zasubskrybować mój kanał. I co, zobaczmy, co dostanę jeszcze za nagrody. I niestety to będzie wszystko w tym odcinku. Co my tu mamy? Jakiegoś skinka dostałem. Miarkowator. Dobra, jakiś... Aha, no. Bierzmy wszystko. Trzymajcie się. Pozdrawiam was serdecznie. Pa, pa!